Hej, witajcie ponownie na kanale Wybrednej Marudy w kolejnym książkowym zestawieniu i jako że maj jest miesiącem zdrowia psychicznego, to pomyślałam, że polecę Wam kilka książek młodzieżowych, które tę tematykę poruszają, bo wiadomo, jest to bardzo ważny i trudny temat i wydaje mi się, że literatura powinna poruszać takie wątki, takie motywy, szczególnie ta młodzieżowa, żeby jakoś tak otworzyć młodym ludziom oczy na pewne elementy, więc zebrałam kilka takich książek, które sama czytałam. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że tych tytułów jest znacznie więcej. Skupiłam się na tych, które sama znam i wiem, jaki temat jest tam poruszony. No i jeżeli chodzi o ten temat, no to oczywiście musi być taki content warning. Muszę Was ostrzec, że będzie tutaj tematyka depresji, będzie tematyka samobójstw i tak dalej, więc jeżeli są to dla Was jakieś tam drażliwe tematy, to być może te książki i ten film w ogóle nie będzie dla Was. Chcę Was po prostu ostrzec. I tak, książki, które tutaj sobie zebrałam, może nie są idealne, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś chce spróbować swoich sił z takimi tematami, a nie chce od razu jakby skoczyć na głęboką wodę i rzucić się na jakieś książki naukowe, czy na jakąś klasykę, na jakiś lot nad kukułczym gniazdem. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała też o musicalach. Mamy musical Next to Normal, który porusza tematykę choroby dwubiegunowej. Także to są tytuły, które oczywiście Wam polecam, ale dzisiaj takie typowo, jak już mówiłam, typowo młodzieżowe. Nie powiem lekkie i przyjemne, bo ta tematyka nigdy taka nie jest, ale powiedzmy przedstawione po prostu te problemy w sposób taki przystępny dla młodzieży. I zacznijmy od Johna Greena, autora chociażby Gwiazd naszych wina. Tam już było smutno, ponieważ mieliśmy tematykę chorób nowotworowych. Kiedyś był wielki szał na jego książki, chociaż muszę przyznać, że ja do fanów tego autora nie należę i ja za jego powieściami nie przepadam. Green napisał jednak dość ciekawą powieść Żółwie aż do końca, opowiadającej o nastoletniej Azie Holmes. Nazwisko zobowiązuje, oczywiście dziewczyna będzie gdzieś tam rozwiązywała sprawy kryminalne niczym Sherlock Holmes, ale jej towarzyszy mnóstwo lęków. Lęków na przykład przed bakteriami, przed zarażeniem się czymś. Ma zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, gdzieś tam cały czas wbija sobie kciuk w dłoń, jeżeli dobrze pamiętam. Więc mamy tutaj zaprezentowane takie elementy związane właśnie z problemami, ze zdrowiem psychicznym i tak dalej. Książka, jak mówiłam, no nie jest idealna, ale nie spotkałam chyba jeszcze książki młodzieżowej, która o takiej tematyce by mówiła. Moje kolejne propozycje to dwie książki z bohaterkami, z narratorkami, którym nie można do końca zaufać. W Wymyśliłam Cię towarzyszymy nastolatce, która boryka się ze schizofrenią. I tak naprawdę przez całe życie ciężko jest jej odróżnić rzeczywistość od iluzji. Jednocześnie oczywiście zmaga się z takimi typowymi dla młodzieży problemami, że szkoła, przyjaźnie, tu jakiś chłopak jej się podoba, tylko że ona tak naprawdę nigdy nie wie, czy to, co teraz widzi, dzieje się naprawdę.
W związku z czym y, chodzi uzbrojona w aparat fotograficzny. I po prostu jeżeli coś wydaje się podejrzane i nierzeczywiste, to fotografuje to, żeby sprawdzić, mieć dowód, czy, czy widziała to naprawdę. Bardzo fajna młodzieżówka, objęłam ją patronatem, a jak wiecie, ja nie polecam byle czego, a film o innych książkach, które objęłam patronatem, znajdziecie w opisie. Drugą taką nietypową narratorką, której trudno jest zaufać, jest Margot. Nie chciałabym o tej książce mówić zbyt wiele, jeżeli chodzi o fabułę. Powiem tylko tyle, że życie Margot jest bardzo trudne. Ona mieszka w takim ponurym miasteczku, do którego strach się zbliżyć. Żyje z matką, która mierzy się z depresją i trochę traktuje córkę jak służącą. Poza tym wszędzie wokół są narkotyki, takie towarzystwo, od którego się po prostu ucieka na drugą stronę ulicy. I jeżeli czytaliście już coś od autorki, od Tarryn Fisher, to dobrze wiecie, jak ona pisze, że ona jest bardzo brutalna i grzebie w psychice każdego człowieka, zarówno bohatera, jak i nas jako czytelnika. Coś tam chce nam przez tę powieść przekazać. Więc mimo że Margot jest historią o młodzieży i dla młodzieży, to jest bardzo mroczną, no z dreszczykiem. Teraz chciałabym tutaj ostrzec przed takimi poważniejszymi content warningami, bo kolejne książki, które przygotowałam, dotyczą tematyki samobójstw. Jest to bardzo trudny temat, zresztą jak cały dzisiejszy film porusza dość trudne tematy, jednak wydaje mi się, że samobójstwa to jest ta tematyka, której dużo osób unika, w związku z czym za trzy, dwa, jeden. Zacznijmy od powieści, którą możecie poznać także w formie muzycznej, jako musical i jest to Drogi Evanie Hansenie. Tutaj nasz główny bohater jest takim introwertykiem, samotnikiem, ale mierzy się z taką dość wyraźną fobią społeczną. No i za namową swojego terapeuty postanawia pisać listy do samego siebie. Jeden z tych listów trafia w ręce szkolnego buntownika, który niedługo potem popełnia samobójstwo. I na skutek takich różnych nieporozumień i niedopowiedzeń wszyscy myślą, że Hansen jest jakoś powiązany z tą sytuacją, że w ogóle on się przyjaźnił ze zmarłym Connorem. I oczywiście Evan mógłby zaprzeczyć, ale to jest ten moment, kiedy wreszcie zostaje zauważony, kiedy wreszcie ludzie zaczynają z nim rozmawiać i on troszeczkę sam zaczyna się zapętlać w tej sieci kłamstw i już nawet jakby chciał, to nie potrafi z niej wyjść. Książka jest bardzo dobra, chociaż zdradza troszeczkę więcej niż musical, więc obdziera moim zdaniem tą, tę historię z tajemnicy. Musical pozwalał odbiorcy dopowiedzieć sobie pewne rzeczy i to mi się wydawało, że bardziej działało, natomiast w książce, kiedy mamy to czarno na białym, nie robi już to aż takiego wrażenia. Więc ja tak od serca bardziej polecałabym wersję sceniczną, na której się popłakałam, Ale książka jest również bardzo dobra. Playlist for the Dead może kojarzyć Wam się trochę z książką i serialem trzynaście powodów, bo jest tutaj wykorzystany bardzo podobny motyw. Znajomy naszego głównego bohatera popełnia samobójstwo. Jedyne, co po sobie pozostawia, to playlista i karteczka Posłuchaj, a zrozumiesz. I na podstawie tych utworów będziemy starać się dotrzeć do tego, co się tak naprawdę wydarzyło i dlaczego. To również nie jest powieść idealna, w zasadzie dość szybko wyleciała mi z pamięci, ale stwierdziłam, że o niej powiem, bo trzynaście powodów jest dość popularne, więc ja tak troszeczkę pod prąd, jak to ja, i powiem o czymś mniej popularnym, mniej znanym, żebyście też mieli wgląd jakby ogólnie, powiedzmy, w ten rynek książki, nie tylko w same bestsellery. Wszystkie jasne miejsca to jest powieść i w dodatku jest już ekranizacja na Netflixie, jeżeli się nie mylę. Powieść, która zdobyła bardzo wielu fanów i wiele osób było tym zachwyconych, natomiast mi z jakiegoś powodu ta książka nie podeszła i nie jestem Wam w stanie powiedzieć dlaczego. Nie pamiętam tak naprawdę, co mi w niej nie grało, ale wiem, że nie popierałam tych wszystkich pochwalnych opinii. To jest historia dwójki nastolatków, którzy coraz częściej myślą o śmierci i o, powiedzmy, różnych sposobach na zakończenie życia. Spotykają się na wieży, nie wiadomo tak naprawdę, kto komu uratował życie, ale zaczynają ze sobą rozmawiać, zaczynają poznawać siebie wzajemnie i siebie samych, ale tak naprawdę tych problemów jest na tyle dużo, że na horyzoncie wciąż nie widać tego happy endu. Oczywiście śmiało podrzucajcie w komentarzach i mi, i sobie wzajemnie kolejne tytuły, które pasowałyby do tego zestawienia. Starajcie się unikać spoilerów, jeżeli przykładowo dane traumatyczne wydarzenie typu tu samobójstwo jest jakimś tam plot twistem na koniec historii. To nie zdradzajcie co, jak i dlaczego. Mile widziane są również content warningi w tych komentarzach. Pamiętajcie też, że jeżeli mierzycie się z jakimiś problemami, to po prostu nie bójcie się zwrócić o pomoc. I ja Wam w opisie zostawiam kilka telefonów, gdybyście szukali jakiejś pomocy, jakiegoś wsparcia. A za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.